Cześć, ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. A dzisiaj film specjalnie dla moich słuchaczy i dla tych wszystkich, którzy mają problem z płaszczyznami, osiami i zapisem SFTR. Jeżeli Was to interesuje, nie przedłużamy wstępu, czołóweczka i lecimy z tematem. Ja wiem, że temat jest niszowy, ale zapis SFTR obowiązuje na egzaminie końcowym dla techników masażystów. Jest też przydatny fizjoterapeutom, a znajomość, w jakiej płaszczyźnie poruszają się mięśnie, czy w jakiej płaszczyźnie zachodzą pewne ruchy, też jest jak najbardziej przydatna. No więc zaczniemy, ale zaczniemy sobie od początku. Ze względu na to, jak patrzymy na nasze ciało, możemy powiedzieć, że ruchy, wszelkie ruchy zachodzą w trzech, a dokładnie w czterech płaszczyznach. Mamy płaszczyznę czołową, strzałkową, poprzeczną i rotacyjną. I teraz, co to właściwie znaczy? Wyobraźcie sobie, że stoję przed Wami i przede mną jest szyba. Ok? Czyli to będzie moja szyba. Za mną też jest szyba. Także mam bardzo utrudnione ruchy. Nie mogę zrobić ruchu do przodu, czyli zgięcia. Nie mogę się wyprostować. Nie mogę zrobić rotacji, bo zahaczam o te ściany, które są za mną i przede mną. To, co mogę zrobić, to mogę zrobić odwiedzenie, przywiedzenie, czyli ruch tutaj. Akurat w głowie mówimy, czy w szyi mówimy o skłonach bocznych, ale równie dobrze mógłbym zrobić odwiedzenie, przywiedzenie. To, co było przede mną, to jest płaszczyzna czołowa, jedna z trzech płaszczyzn. Więc można powiedzieć, że odwiedzenie i przywiedzenie to są ruchy zachodzące w płaszczyźnie czołowej. To była pierwsza. No to druga. Mam przed sobą płaszczyznę strzałkową jedną, czyli taką jakby mnie przebiła strzała na wylot. Płaszczyznę strzałkową drugą. Nie mogę zrobić skłonu bocznego, nie mogę zrobić rotacji, ale to, co spokojnie mogę zrobić, to zgięcie i wyprost. Tak więc w płaszczyźnie strzałkowej zachodzą zgięcia i wyprosty. Nieważne, czy to jest zgięcie ramienia, wyprost ramienia, zgięcie w stawie łokciowym, płaszczyzna strzałkowa, zgięcie, wyprost. Czyli na razie mamy płaszczyzna czołowa, Odwiedzenie, przywiedzenie, ewentualnie skłon boczny. Płaszczyzna strzałkowa, zgięcie, wyprost. Jest jeszcze trzecia płaszczyzna, płaszczyzna rotacyjna, chociaż czasami mówimy o niej płaszczyzna poprzeczna. Jeżeli sobie przyłożę rękę na górze i na dole, czyli przebija mnie coś, ale w poprzek, tak jakby na górę, dół. Nie mogę zrobić wyprostu zgięcia, nie mogę zrobić skłonu, ale mogę zrobić rotację. Ok? W płaszczyźnie poprzecznej zachodzi rotacja. I teraz po co właściwie te płaszczyzny? No, tak naprawdę to po to, żeby móc sobie podzielić ciało na przód, tył, to jest płaszczyzna czołowa. Tak jak na mnie patrzycie, też jestem do Was ustawiony w płaszczyźnie czołowej. Możemy sobie podzielić ciało na prawo, lewo, to jest płaszczyzna strzałkowa. I możemy sobie podzielić ciało na górę, dół, to jest płaszczyzna poprzeczna. I ją się wykorzystuje po prostu w badaniach różnych obrazowych, no i dla opisu właśnie tych ruchów. Chociaż tak naprawdę rotacja zachodzi w płaszczyźnie rotacyjnej, stąd ta czwarta płaszczyzna, bo dla każdego stawu rotacja zachodzi troszeczkę inaczej. I ludzie, żeby sobie to ułatwić, stwierdzili, no dobra, to nie piszmy poprzeczna, zróbmy rotacyjna. Ok. A co z osiami? Wyobraźcie sobie, że osie to są takie długie szpile. Niech to będzie moja długa szpila, względem której zachodzi ruch. Jeżeli chcę zrobić ruch odwiedzenia i przywiedzenia, to jeżeli wbiję sobie szpilkę od przodu, to będę mógł się dookoła niej okręcić. Ok? Dlatego ruch odwiedzenia i przywiedzenia zachodzi w osi strzałkowej, tak jakbym dostał strzałą. Jeżeli wbiję sobie szpilę od góry, to wciąż będę mógł się kręcić, także szpila zostaje nieruchomo. Dlatego w osi pionowej mam ruchy rotacji. A jeżeli wbiję sobie szpilę poprzek, to będę mógł się zgiąć i wyprostować. Dlatego w osi poziomej mamy ruchy zgięcia i wyprostu. Ja wiem, że to jest trudne, ale jak obejrzycie to na spokojnie, przetrawicie, zrozumiecie. Ok? No i teraz, wiedząc to wszystko, możemy sobie przejść do zapisu, który obowiązuje dla zapisu ruchów w stawach, czyli do SFTR. SFTR to jest skrót od angielskich Sagittal, Frontal, Transverse i Rotation, czyli właśnie płaszczyzna strzałkowa, czołowa, poprzeczna i rotacyjna. I zapis składa się zawsze z symbolu płaszczyzny, czyli albo to jest S, F, T lub R i trzech cyfr.
Pierwsza liczba, czy trzech liczb. Pierwsza liczba oznacza ruch od ciała, czyli dla płaszczyzny strzałkowej będzie to wyprost, dla płaszczyzny czołowej będzie to odwiedzenie, dla płaszczyzny rotacyjnej będzie to rotacja zewnętrzna. Druga liczba to zazwyczaj 0, czyli możliwość przyjęcia neutralnej pozycji. Ja zaraz wszystko wyjaśnię. A trzecia liczba to liczba, która określa stopień ruchu do ciała, czyli dla płaszczyzny strzałkowej będzie to zgięcie, dla płaszczyzny czołowej będzie to przywiedzenie, dla płaszczyzny rotacyjnej będzie to rotacja wewnętrzna. Brzmi durnie i trudno, no to lecimy. Jeżeli mam określony ruch w stawie ramiennym, niech to będzie płaszczyzna czołowa. To mam płaszczyzna czołowa, czyli F. 180 stopni odwiedzenia, 0, bo potrafię przyjąć pozycję neutralną i powiedzmy, niech to będzie dla stawu ramiennego, więc tylko ta wartość 30-40 stopni przywiedzenia. I to jest prawidłowy zapis w SFTR-ze. No to lećmy dalej. Staw ramienny. Płaszczyzna strzałkowa, wyprost, 0, zgięcie. Wyprostu powiedzmy, że mam 20 stopni, 0, czyli potrafię przyjąć pozycję neutralną, zgięcie 180. Rotacja zewnętrzna, 0, wewnętrzna. Ja tutaj trochę skaleczyłem, żebyście widzieli do kamery, powinienem mieć łokieć przy swoim ciele cały czas. Ale wy tego nie będziecie widzieć, dlatego zróbmy to w głowie. No tak, ale w głowie nie ma rotacji zewnętrznej i wewnętrznej, tak samo jak nie ma przywiedzenia i odwiedzenia, prawda? Prawda? Ale wykorzystujemy to, że zapis jest tak, że jest liczba po stronie lewej, 0, liczba po stronie prawej, co będzie oznaczało skłon boczny w lewo, 0, skłon boczny w prawo w płaszczyźnie czołowej, ewentualnie rotację w lewo, 0, rotację w prawo w płaszczyźnie rotacyjnej. No więc zróbmy to dla płaszczyzny czołowej. Skłon boczny w lewo, 0, skłon boczny w prawo. Dla rotacji, rotacja w lewo, 0, czyli pozycja neutralna, rotacja w prawo. I ten zapis jest jak najbardziej łatwy, zrozumiały i da się w nim zapisać wszelkie ruchy w stawach obwodowych. Ruchy w stawach obwodowych mierzymy w kątach. I do pomiaru tych ruchomości służy urządzenie czy przyrząd, który się nazywa goniometrem. Ja takiego nie posiadam, więc Wam go nie pokażę, ale też musiałbym to robić na kimś, a nie mam takiej możliwości obecnie. No dobra.
Ale jeżeli chciałbym zmierzyć ruchomość kręgosłupa, to nie mierzę tego goniometrem, tylko używam taśmy krawieckiej, prawda? Prawda. I wtedy zapis ten wygląda troszeczkę inaczej. Na przykład dla, niech to będzie odcinek szyjny, zapis będzie wyglądał w ten sposób, że rzeczywiście będę robił, powiedzmy, że rotację w lewo, rotację w prawo. A kojarzycie, jak się bada rotację? Mierzę odległość od brody do wyrostka barkowego. Jeżeli zmierzę tę odległość, zrobię rotację w lewo, ten pomiar zwiększy się o ileś, no bo oddalę brodę od wyrostka barkowego. Niech to będzie, że zwiększy się o 3 cm. No więc wpisuję 3. 0 pozycja neutralna, w drugą stronę niech to będą 2 cm, wpisuję 2. I nagle pomiar kątowy zamienił nam się na pomiar w centymetrach. I to jest jak najbardziej dopuszczalne dla pomiarów ruchomości kręgosłupa. Jeżeli przetrawiliście to wszystko, to spróbujcie rozszyfrować następujący zapis. Staw skokowy górny S 20 0 15. Zapauzujcie sobie filmik, pomyślcie. Macie? No dobra. Staw skokowy górny S, czyli płaszczyzna strzałkowa, czyli mamy tam wyprost i zgięcie. Pierwsza wartość to wyprost. Wyprost wynosił 20 stopni. 0, czyli potrafię przyjąć pozycję neutralną, 15 stopni zgięcia. Prawda, że proste? No więc drugi przykład. Niech to będzie biodro F 30 0 5. Chwilka dla Was oczywiście. Biodro F, czyli płaszczyzna czołowa, gdzie mamy ruchy odwiedzenia i przywiedzenia. 30, czyli pierwsza wartość to odwiedzenie. 0, czyli potrafię przyjąć pozycję neutralną. 5, przywiedzenie, czyli skrzyżowanie nogi jakby do wewnątrz. Ok, proste, proste. Jeżeli to ogarniecie, o wiele łatwiej będzie Wam się uczyć do egzaminów, ale też zapis SFTR wykorzystywany jest czasem w opisach badań obrazowych, więc jest to jakaś dodatkowa wiedza dla Was. No to co? Na tyle wystarczy. Niech to będzie krótki film, a widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!